10 maja roku 2023 rozpoczynam swoją pierwszą serię YouTube Shorts Ciekawostki z serii Sonic the Hedgehog. Dotychczas jedynym shortem, jakiego przesłałem na swój kanał, to film The Legend of Zelda Breath of the Wild Rolling Around at the Speed of Sound, w którym to zjeżdżam na tarczy przy akompaniamencie motywu poziomu City Escape z gry Sonic Adventure 2. Seria ciekawostki z serii Sonic the Hedgehog, jak sama nazwa wskazuje, ma przedstawiać mniej lub bardziej znane ciekawostki z tejże serii. Z początku nowy odcinek pojawia się co środę, a w dzisiejszych czasach co weekend, sobota lub niedziela, choć ostatnio od tej serii mam przerwę, ale planuję do niej wrócić. Seria ta okazała się być naprawdę sporym sukcesem, który spowodował największy wzrost subów na moim kanale od czasów moich filmów na temat totalnej porażki. Forma shortów to żyła złota i ta seria jest na to żywym dowodem.